Parlamentu nie liczy się, jeśli chodzi o sprawy uchodźców. Nie liczył się rok temu w sprawie Ukrainy. Z czym nie będą się liczyć za rok? Jaki scenariusz pisany jest Polsce? Skoro nawet polski parlament, nawet te głupie prawa unijne są gwałcone przez garstkę bezczelnych próżniaków z Brukseli kierowanych przez Berlin. Jaki los czeka was? Kto zadecyduje o waszej przyszłości? Czy pani Kopacz, która potrafi sobie jedynie flamastrem malować brwi i straszyć PiS-em? Czy ta rozhisteryzowana, zwariowana baba może rządzić krajem, w którym wy chcecie żyć? A może chcecie żyć w kraju, którego były prezydent utrzymuje się z szabrowania dzieł sztuki? Nie macie wyboru! Nie macie wyboru! Ci imigranci to nie jest, jak mówię, najważniejszy problem. To jest kolejny problem, jaki na nasze głowy, nie pytając nas o zdanie, przerzucają państwa starej Unii. To kolejny problem. Problemem jest ta Unia Europejska, rządzona przez lewackich sukinsynów, którzy gwałcą tradycyjne prawa narodów Europy. Precz z Unią Europejską! Moi drodzy, 2 lata temu nikt jeszcze nie przypuszczał, że na skraju Ukrainy będzie prawdziwa wojna przy użyciu samolotów, czołgów, rakiet i bomb. Te stadiony, które miały być wizytówką Ukrainy, są dziś w ruinie, zbombardowane. Moi drodzy, kto jeszcze rok temu przypuszczał, że Unia będzie bezradna i bezsilna wobec kilkuset tysięcy tak zwanych uchodźców z Bliskiego Wschodu? Okazało się, że ta struktura jest bezradna, bezsilna. Ona już nie mówi, że zatamuje tą falę uchodźców tak naprawdę przez bardzo interesujące siły napychanych do Europy. Ta Unia jest bezradna. Jedyne, co może robić, to dzielić tych ludzi wbrew ich woli między państwa Unii. Ja mówiłem, odebrali nam suwerenność, wolność, przyzwoite elity rządzące, prawo do tradycyjnej religii, wolność gospodarczą, prawo do marzeń. Normalne życie jest dzisiaj pod znakiem zapytania. Ukradli nam gospodarkę morską, paraliżują kopalnie. Zamiast fabryk samochodów są tylko montownie. Najczęściej odwiedzanymi punktami gospodarczymi to są Parabankowe instytucje, gdzie się zadłużają ludzie, którzy mimo pracy mają 1000 złotych na przeżycie, ciuchlandy. I tylko tyle Polacy mogą z własnych dochodów wydać. Te kebaby to małe miki, bo przynajmniej wiemy, kto tam jest. Ci, którzy mają kebaby od dawna, boją się tych swoich pobratymców, co tam jadą, bo oni przed nimi uciekli. Nie wiedzą, czy ich nie dopadną także tu w Polsce. I na pewno w Polsce. To nie kebaby są naszym problemem. Naszym problemem są ci, którzy tych właścicieli kebabów tu będą zarzynać, bo się okazuje, że tu porachunki polityczne bliskowschodnie będą załatwiane. Jedyne, co nam zostanie jak zwykle, to po tych transportach uchodźców polskie obozy koncentracyjne, w których będziemy ich trzymać wbrew ich woli. Nie ma zgody. Nie ma zgody. Te tysiące ludzi siłą przepędzonych z Niemiec i wpakowanych do polskich obozów koncentracyjnych wystąpią przeciwko temu rządowi z pozwami o odszkodowania. Pamiętacie tych kilku rzekomych talibów przetrzymywanych w areszcie CIA? To polski rząd jest im winien odszkodowania. To ile zapłacicie tym uchodźcom z Bliskiego Wschodu za to, że będą siedzieli w polskich obozach koncentracyjnych wbrew naszej i ich woli? To są rzeczy oczywiste. Miałem trudność z zaparkowaniem samochodu, bo wszędzie jest pełno radiowozów. Ale niedługo to ta policja nie będzie potrzebna na takich spotkaniach jak to. Tylko ci młodzi policjanci będą musieli bronić nas przed tymi dzikimi sukinsynami, którzy tu będą prowadzić swoją wojnę. Pamiętajcie, karty się odwróciły. Dzisiaj ci, przeciwko którym jeszcze niedawno krzyczeliśmy, wiecie co? Będą bardziej zagrożeni niż my, bo to oni będą musieli pilnować tych obozów koncentracyjnych i to im za to, że noszą polskie mundury, te bydlaki będą obcinać głowy. Nigdy nie spodziewałem się, że dojdzie do czegoś takiego. Świat się gotuje, widzicie to przecież na własne oczy. Nie za 2 tygodnie wybory. Myślałem, że już w tym Sejmie będzie reprezentacja młodych polskich patriotów, że wy będziecie wreszcie posłami, że za 4 lata ktoś z was będzie ministrem albo premierem. Marzyłem o tym. Okazało się, że para znowu poszła w gwizdek, że z blisko 30% poparcia dla tak zwanych antysystemowych kandydatów na prezydenta już mało kto walczy o próg. Znowu nas oszukali, znowu jesteśmy zdradzeni, znowu nie będzie miał kto bronić Polski. My nie obronimy Polski na ulicach. Ja chciałem, żebyśmy mieli narzędzia prawne, czyli polska armia, polska policja, polskie sądy, polskie prokuratury i wy, nie w roli nazioli, katoli, Bóg wie jeszcze kogo jeszcze, byli prześladowani przez władzę, tylko żebyście wy budowali swoją bezpieczną przyszłość w swojej ojczyźnie i byli szanowani. Ten plan.
Ten plan znowu może się nie powieść. Już brak mi słów, że po raz kolejny zostaliśmy oszukani. Tak jak pokolenie waszych ojców zostało oszukane przez Wałęsę, tak znowu wy jesteście oszukani. Bez własnej reprezentacji politycznej. My możemy gardła zdzierać kolejne 20 lat, ale ten, kto zasiada w gabinetach ministerialnych, pod godłem, pod krzyżem, ten, kto siedzi w ławach poselskich i decyduje o losach państwa, ten może uratować Polskę. Wy możecie najwyżej przelać swoją niewinną krew, tak jak wasi dziadkowie w Powstaniu Warszawskim, a tego musimy uniknąć. Byłem rano na tym samym placu, na podobnej manifestacji. Tam byli tacy sami młodzi ludzie jak wy. Wiele, wiele twarzy widzę tych samych. Spotkaliśmy się dzisiaj w południe tutaj. Dlaczego my znowu idziemy, krzycząc te same hasła w kilku osobnych manifestacjach? Dlaczego jesteśmy podzieleni, idąc znowu pod biało-czerwoną, znowu z tymi samymi symbolami, znowu z tymi szalikami, znowu z orłem w koronie, krzycząc dokładnie wszystkie te same hasła, idziemy w kilku pochodach tego samego dnia, osobnych pochodach. To jest nasza klęska, to jest nasza porażka. Apeluję do tych, którzy mają czyste ręce jeszcze w tej grze politycznej, zwłaszcza do mojej organizacji macierzystej Obozu Narodowo-Radykalnego. Stańcie na czele młodych. Wy zachowaliście honor i czystość. Wy pierwsi otrząsnęliście się, nie daliście się oszukać. Nie możecie stanąć na bocznym torze, gdy ojczyzna wzywa. Wy macie być awangardą tego narodu. Wy, my, polscy narodowcy, patrioci. Nie możemy stać na bocznym torze. Mimo tego, że te wybory już przegraliśmy. Nie możemy stać na bocznym torze. Mamy do wyboru dwie rzeczy. Albo tak szybko, jak to możliwe, do następnych wyborów naprawdę zbudować prawdziwą siłę polityczną polskich narodowców, wielonurtową, nie dać się pokłócić o bzdury. Nie możecie dyskutować o niuanse podatkowe, dopóki nie ma ani jednego z was w Sejmie. Wy o tym będziecie mogli dyskutować, jak połowa Sejmu będzie wasza. Wtedy możecie mówić o systemie ubezpieczeniowym, bo na razie cała ojczyzna jest zagrożona. Apeluję do was. Nie stójcie na bocznym torze, bo o to im chodziło, żeby po tych marszach niepodległości, po tych dniach gniewu przez tyle lat znowu żaden z was, żadna z was nie zasiadła w ławach poselskich. O to im chodziło. I dlatego ten prezydent może kraść obrazy. Dlatego ta premier straszy bzdurami. Dlatego wcisnął nam obcokrajowców, bo jesteśmy bezradni wobec tych sukinsynów, bezczelnych próżniaków i zdrajców.
Wiecie dobrze, ja od ponad 20 lat występuję na takich imprezach. Wiele się zmieniło, wielu waszych kolegów wyjechało za granicę, inni się zniechęcili, inni stracili swoje życie, awanturując się po ulicach. Mieli kary, więzienia, wyrzuceni z pracy. Wasze miejsce jest tam, gdzie mówię, jako przywódcy i elita tego nieszczęsnego narodu, poniewierana od tylu set lat. Obudźcie się i do dzieła! Ja mam już ponad 50 lat. Pierwsze takie hece uliczne, jak zaczynałem, to byłem w waszym wieku albo i młodszy. Czas szybko mija. Nie macie czasu. Jeżeli nie macie być zgorzkniałymi facetami czekającymi na dziadowską emeryturę, to wreszcie bądźcie razem. W każdym małym miasteczku, wiosce, pod blokiem, tam gdzie jesteście, każdy z was ma być rotmistrzem pileckim. Rozumiecie to? Nie patrzcie na głupich, zdradzieckich polityków, którzy potrafią się kłócić. Wy u siebie macie być zaciśniętych pięścią. Niech wam nie mówią, że polityka jest brudna. Niech wam nie mówią, żebyście nie szli do polityki. Ich polityka jest brudna, bo kradną obrazy, bo oni zdradzili Polskę, bo oni zdradzili naród. Ale wy macie pokazać, że Polacy to wielki naród. Macie pokazać, że Polska to może być znowu szanowane państwo. I ja tego od was wymagam. Ja uważam, że zmarnujecie nie tylko własne życie, ale życie tych, którzy nie mieli odwagi tutaj przyjść. Jeżeli znowu nie staniecie tak jak przed kilku laty razem w Marszu Niepodległości, jeżeli nie wyłonicie nowych przywódców, jeżeli nie zorganizujecie się, rzucając w kąt głupie programy polityczne, bo wam ma przyświecać jedna idea, że po pierwsze, jesteście Polakami, wobec tego musicie mieć własne polskie państwo i będziecie się zapraszać albo nie, kogo wam się podoba, na jakich warunkach wam się podoba, czy wam się podoba, tak czy siak, czy nie. I to ma od was zależeć. A jak nie, zobaczycie, wylądujecie już nie tylko na śmieciówkach, ale na dziadowskich emeryturach za 200 złotych, zadłużeni do czwartego pokolenia w jakichś firmach parabankowych, pozbawieni ziemi, majątku, przyszłości, a przede wszystkim honoru. A honor to jest najważniejsza rzecz, jaką można ocalić, nie mając nawet grosza przy duszy. I to jest nasze wyzwanie. Nasz honor to wierność Polsce, nasz honor to koleżeństwo, nasz honor to lojalność, nasz honor to bycie razem. Nie dzielcie się tylko dlatego, że w telewizji powiedzieli, że ci politycy, których lubicie i sympatyzujecie, tam w Warszawie się pokłócili, bo wy w najmniejszej miejscowości, pod blokiem, zawsze macie być razem. Wam razem żyć i umierać, razem pracować, razem bronić ojczyzny. Niech Bóg da wam siłę i rozum. Czołem Wielkiej Polsce!